Czy ty zawsze wiedziałaś, że będziesz aktorką?
W liceum już tak stwierdziłam, że chyba nie widzę dla siebie innego zawodu.
I dalej. Mhm.
Teatr głównie mnie pasjonował i stwierdziłam, że do niczego innego się chyba nie nadaje.
A gdybyś nie była aktorką, to czym byś się zajęła?
Chyba bym poszła na chemię.
O Jezuśku, dlaczego na chemię? Poczekaj, no tej odpowiedzi się nie spodziewam. Chemia, bo?
Bo byłam bardzo dobra w liceum z chemii.
Mhm, czyli związki chemiczne nie są ci bliskie.
Tak, tak, uwielbiam właśnie wszelkiego rodzaju.
Ale naprawdę? To niesamowite, bo że mało osób jest z chemii dobrych.
Nie, żartuję, gdzie ja z chemii? To był żart.
Aha, przepraszam. <laughs> Przepraszam, to rzeczywiście. No dobrze, czyli chemia nie.
Nie, nie, ogólnie nie widziałam dla siebie innej drogi, tylko właśnie aktorstwo i tak dopięłam swego.
A ty jesteś dobrą aktorką, totalnie nie wiem. No, dobrze.